Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z mojej kariery, a dzisiaj gramy z Brighton i potem, miejmy nadzieję, czeka na nas jakiś mecz w reprezentacji. Najchętniej zagrałbym w dwóch spotkaniach, ale nie wiem, czy trener da nam aż tyle szans. 3 spotkania, 9 punktów, perfekcyjny początek, teraz czas kontynuować dobrą serię. Gramy na własnym stadionie, więc nie chcemy zawieść kibiców w meczu z Brighton. Zaczynajmy to spotkanie. Dobre, dobrze Fernandinho, Jesus, jeszcze odegranie, Silva na skrzydło, Mahrez, Silva, Jesus, kapitalne podanie, Mahrez w polu karnym, ale Ryan go niestety powstrzymuje. Świetna interwencja australijskiego bramkarza, który kapitalnie był ustawiony i na spokojnie zbił strzał Algierczyka na rzut rożny. Ale mamy jeszcze stały fragment gry, może zamienimy go na bramkę, kto wie, De Bruyne wznowi grę od rzutu rożnego. Długo się zastanawia, wreszcie centruje na pole karne, wybijają to obrońcy, a konkretnie Stevens. Carvajal to przechwycił, może podawać De Bruyne, do środka Silva, De Bruyne, centra na pole karne Jesus, tylko słupek, ależ to była wyborna okazja. Aj, Izquierdo wygrał to Stevens, jeszcze Gebhardt, kapitalnie do Izquierdo, ten bez problemów opanował piłkę, ma okazję do centry, mocno i tutaj obrońca kapitalnie interweniuje, zbijając piłkę na słupek. Zawodnik Brighton nie może w to uwierzyć, że ta piłka nie trzepocze w siatce, ale Filipe Luis cudownie go zablokował, brawa dla Brazylijczyka. Mamy jeszcze rzut rożny, Pascal Gross wznowi grę. Zastanawia się Niemiec, co zrobić, wreszcie centruje, uderzenie, no ale na spokojnie radzę sobie z tym strzałem. Świetnie tutaj Silva opanował piłkę, Fernandinho, rozrzucenie De Bruyne, Silva, ładne panowanie nad piłką, De Bruyne. Nie minął niestety Grossa, no widzimy tutaj bardzo dobrze Niemiec interweniował, Sané, Kun Aguero odegrał ładnie, tutaj kontrolujemy grę Mahrez, no ale Ryan takie strzały to wyłapuje na śniadanie. Mocne tutaj podanie na Sané, czy ten wygra pojedynek główkowy? Tak jest! I Kun Aguero znowu powstrzymany. Ryan rozgrywa chyba mecz życia.
Substitution for Manchester City.
I jak widzimy tutaj zmiana w naszym zespole, schodzi Silva. Mahrez jeszcze tutaj odegrał, Aguero, jest De Bruyne! I kapitalnie Ryan. Ja nie mam słów, by opisać jego mecz, bo to jest perfekcyjne spotkanie, praktycznie Australijczyk nie popełnia żadnych błędów i cudem będzie, jak go pokonamy choćby raz.
Coming onto the pitch.
No ale mamy jeszcze rzut rożny, może stały fragment gry. Da nam to upragnione prowadzenie, mocna centra, strzał głową! No ale dla Ryana dzisiaj to jest bułka z masłem.
No i jak widzimy odpowiedź Brighton. Cudowne podanie do Izquierdo. Ten dobrze dzisiaj panuje nad piłką. Spokojnie minął obrońcę, podaje po ziemi Stevens na pole karne. I Jakan Baksza uderza tylko w słupek. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, ale to na pewno nie jest najłatwiejsze nazwisko Irańczyka na świecie. No i widzimy Brighton złapali wiatr w żagle, grają naprawdę dobrze. I praktycznie zepchnęli nas do defensywy, tak to nie może być. Gross na pole karne! No i jest 1-0, ale dla Brighton. Nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. Perfekcyjny start w Premier League, a my tracimy gola po strzale Pascala Grossa. Co tu się dzieje, nie wiem, ale to może być nasze najgorsze spotkanie. Staramy się jeszcze wyrównać. Doliczony czas gry. Nadzieja umiera ostatnia, musimy atakować, nie mamy nic do stracenia. Raheem Sterling centruje na pole karne, wybija to Montoya. Jeszcze przegrywamy pojedynek główkowy, Aguero, sędzia naprawdę przedłuża jak może. De Bruyne, Bernardo Silva i jest bramka. W piątej doliczonej minucie, a sędzia doliczył tylko dwie. Widać, że sędziuje podfaworyzowany zespół, tutaj nie da się tego ukryć, bo przeciągał tak długo, aż wreszcie zdobędziemy bramkę wyrównującą. No jak widać, sędzia sprzyja bogatszym, no i to nie jest żadna nowość. 1-1 wyrównujemy i przynajmniej unikamy kompromitującej porażki z Brighton. Uniknęliśmy porażki, ale mamy tylko remis. To nie może nas satysfakcjonować, bo mamy na każdej pozycji lepszego piłkarza. No i ogólnie powinniśmy tutaj zmiażdżyć naszego rywala, a ledwo co wyszarpaliśmy remis dzięki wydatnej pomocy sędziego, no bo przedłużał jak mógł. No i tutaj będzie stracona bramka po strzale Pascala Grossa. Na początku myślałem, że to on podawał, a to jednak on strzelał. Widzimy tutaj fantastycznie dołożył nogę i pod pachą mi to zmieścił. No bardzo chamskie uderzenie, bo po ziemi są czasem takie najbardziej perfidne, bo ciężko je jakoś tam obronić. No statystyki mówią same za siebie. Ryan rozegrał spotkanie życia. No i aż mi jest przykro, że stracił tego gola w ostatniej akcji, bo ten występ byłby na 10-0. Dwie moje interwencje 10 Ryana, on ma notę 7-3. Ślepy to wystawiał ewidentnie. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu. Jak widzimy, już nas menadżer krytykuje za to, że straciliśmy jedną bramkę. No można i tak, no. Ja tam bym raczej krytykował ofensywę, że nie wykorzystali chyba z 12 sytuacji, no ale lepiej wszystko zwalić na bramkarza, jak zawsze. Najprościej. No tak to już niestety jest, że bramkarz rzadko dostanie pochwałę, a jak coś nie wyjdzie, no to wiadomo czyja wina. No bo przecież nie napastnika, który zmarnował kilka okazji, no i przecież zawsze wina bramkarza. Ryan robił co mógł, no ale sędzia go ewidentnie nie lubił, jak i całego Brighton. No i udało nam się jakoś tam wyrównać. Dobrze, że 10 minut nie doliczył, bo to już by była w ogóle kompromitacja sędziego. Tutaj widzimy 10 punktów. No nie może nas to satysfakcjonować. Chelsea bez punktów w strefie spadkowej. <laughs> No ciekawa ta tabela, nie powiem. Widzicie? Tak to jest, jak odchodzi Maurizio Sarri. To od razu wyniki się pogarszają. A tutaj jeszcze chyba mają Edena Hazarda.
No chyba, że go stracili na przykład w tym okienku. Zobaczymy, jak to jest. Leicester straciło Maguire'a, swoją opokę. Liverpool bez transferów. Patrzymy dalej. Manchester City stracił Fodena i Mendiego. Niepotrzebnie ich sprzedawaliśmy. Bailly i Herrera odchodzą z Manchester United. Duarte i Kennedy przechodzą do Newcastle. Fajne wzmocnienia, jak na ten klub. Robinson przechodzi do Nottingham. Tutaj Sarr, widzimy Engels, Anton przechodzą do Tottenhamu, Belotti. Watford się osłabia dość mocno. Krejci i Szaparenko przechodzą do West Bromu. West Ham bez transferów. Wolverhampton straciło Costę i Coadiego. Silva przechodzi do Arsenalu. Ciekawe, który Silva. Bournemouth nikogo nie kupiło. Tutaj duże straty Brighton. Mariano Ordec i Samatta do Burnley. No tutaj Chelsea się wyprzedała, ale co ważne, kupiła Kamila Glika i Marcelo. No, wzmacniają defensywę, już gorzej grać nie mogą. Leki i Wallace do Crystal Palace, Rodriguez do Evertonu, Leeds bez transferów. No i kończymy to okienko. Ale Kamil Glik, no awans może sportowy, no przeszedł do Chelsea, no. Nie oszukujmy się, Monaco w ostatnim czasie raczej dołuje, więc przejście do drużyny nawet ze strefy spadkowej w Premier League to jednak awans sportowy, a i tak Chelsea się z tej strefy spadkowej szybko wydostanie. To jest taki wypadek przy pracy pewnie. No i z Włochami siedzimy na ławce rezerwowych, więc kibicujmy naszym. Szczęsny w podstawowym składzie, Fabiański na ławce. No i pokażmy naszą klasę. Na razie to spotkanie nie jest jakieś porywające, ale dla nas remis też nie będzie najgorszym rezultatem. Najważniejsze, żeby tutaj nie przegrać. Widzimy, Słowenię prowadzi z Bułgarią między innymi w pozostałych meczach. Pierwsza połowa za nami, tylko Piszczek otrzymał żółtą kartkę. Piątek wchodzi w miejsce Milika, Żurkowski w miejsce Zielińskiego, El Shaarawy w miejsce Insigne, Politano w miejsce Verrattiego, Linetty z kartką. Czy coś się jeszcze tutaj zmieni? Nic, 0-0, najnudniejsze chyba spotkanie, ale jak widzieliśmy, tam Czesi chyba wygrali z Anglikami. Zobaczmy, co tutaj się stało. Anglia 10 punktów, my 16, czyli mamy pewny awans. Tak jest. No i Czesi pokonali Anglików 1-0, Słowenia pokonała Bułgarię, ale to jest chyba najbardziej spłaszczona tabela, jaką w życiu widzę. Od trzeciego do szóstego miejsca dokładnie taka sama ilość punktów, po 10. Wszyscy sobie zabierali punkty, dzięki czemu awansowaliśmy. Więc mecz z Anglią jest o pietruszkę, ale warto go zagrać, bo Anglików zawsze trzeba pokonywać. Zaczynajmy to widowisko. Tutaj widzimy Raheem Sterling, nasz klubowy kolega próbuje dryblować, ale podał jednak. Raheem Sterling ponownie schodzi do prawej nogi, centruje na pole karne, a i pusty przelot tutaj zaliczyłem dobrze, żeby Łukasz Piszczek, Henderson, jeszcze tutaj Chamberlain łatwo traci piłkę na naszą korzyść. Linetty, dobre podanie na skrzydło, Rybus, Lewandowski, jest tutaj Milik, Arkadiusz Milik do Lewandowskiego, Lewandowski do Milika, ależ tiki taka i 1-1. Ta, nie, przepraszam, 1 do... nic w ogóle, 0-0. Nie wiem, o jakim ja meczu mówię, ale coś ewidentnie w tym momencie poszło nie tak.
Dobrze tutaj rozgrywamy, Milik, Frankowski, Milik, jeszcze Piszczek do Frankowskiego, odegranie Łukasz Piszczek, Przemysław Frankowski, dobrze tutaj niestety Maguire interweniuje i będzie zaledwie rzut rożny, ale może akurat ten stały fragment gry zamienimy na bramkę. Mocna centra na pole karne i Pickford cudownie powstrzymał tutaj Roberta Lewandowskiego, który chciał sprytnie tutaj zmieścić piłkę w okolicy okienka, ale niestety bramkarz okazał się być górą w tym pojedynku. No i mamy kolejny korner. Może tym razem coś zatrzepocze w siatce. Mocna centra i dobra interwencja Maguire'a, który króluje tutaj niestety w powietrzu. A my mamy zaledwie rzut z autu. Frankowski wycofuje tą piłkę. Jeszcze tutaj jest Zieliński, ładnie odegrał. Mamy Karola Linettego. Czy on wreszcie poda? Tak jest. Krychowiak, Zieliński, Linetty. Długo rozgrywamy tą piłkę, aż to jest niepodobne do Polaków. Najczęściej gramy szybki kontratak, a tu potrafimy skonstruować atak pozycyjny. Krychowiak, Zieliński, Lewandowski. Lewandowski do Zielińskiego i 1-0, ależ piękne uderzenie. Bardzo niskie. Bramkarz przy takich strzałach zawsze ma problem. No i Piotr Zieliński pokazuje, że w kadrze naprawdę może grać dobre spotkania. Pokazuje to w prawdziwym życiu, przynajmniej w meczu z Izraelem i tutaj w FIFA. No i to się ceni. Brawa za podanie dla Lewandowskiego i wykończenie dla Zielińskiego. Dobrze Winks, odegrał Kane. Łatwo zwiódł tutaj naszego obrońcę, jeszcze odegranie Marcus Rashford. Wypuszcza tutaj niekrytego Sterlinga. Raheem Sterling do lewej nogi, strzał zablokowany i wybija to daleko Kamil Glik. O piłkę walczy Milik. No ale niestety przegrywa pojedynek z Shawem. Widzimy, Milik nie podnosi się z boiska. Shaw do środka, Chamberlain, Henderson, Anglicy w ataku pozycyjnym, Harry Winks. No i sędzia przerywa grę, bo to wygląda na coś poważnego. Arkadiusz Milik nie podnosi się z boiska. Trzyma się tutaj za prawą nogę. Za moment przekonamy się w powtórce, co się stało, ale nie wygląda to dobrze. Chyba będzie potrzebna zmiana. No sędzia tutaj też jest chyba takiego samego zdania. Zobaczmy. Aj, wygięła się prawa kostka. Dramatycznie to wyglądało, a chwycił się początkowo za plecy. Można i tak. Na boisko wchodzi Krzysztof Piątek. Sterling do środka, Winks. Dobrze tutaj podaje, Rashford szuka miejsca do podania, odnajduje świetnie Kane'a, a ten trafia tylko w boczną siatkę. Wyborna szansa Anglików, powinno być 1-1, ale Harry Kane zmarnował 100% okazję. Rzut rożny dla Anglików, 88 minuta, Kane na pole uderza tutaj świetnie, ale udaje mi się interweniować, no sprytny strzał Anglika, ale nie dałem się zaskoczyć, byłem dobrze ustawiony. No i na spokojnie dałem tutaj radę interweniować. No ale mamy kolejny korner, zagrożenie nadal nie minęło. Jak widzimy, Łukasz Piszczek z opaską kapitańską, Henderson wznawia grę.
Zastanawia się wreszcie, centruje na pole karne, wybijamy to. No ale na kolejny korner, no, oblężenie naszej bramki trwa. Niby jest to mecz o pietruszkę, ale gramy w Anglii, więc chcemy się z dobrej strony pokazać, żeby nikt już nas nie śmiał krytykować na wyspach. Centra na pole karne, wybija to Frankowski. Jeszcze piłkę zgarnia Stones. Stones do środka, Dyer. Rashford uderza prosto w moje ręce. I to spotkanie musimy po prostu wygrać. Koniec meczu 1-0. Pokonujemy Anglików i zobaczymy, czy teraz jakieś angielskie media będą nas krytykować albo nasz trener. Zagraliśmy naprawdę dobre spotkanie. Jeden strzał złapany, jeden sparowany, ocena meczowa 7-0. Czyste konto. Jedynie szkoda kontuzji Arkadiusza Milika, bo nie wyglądało to dobrze, oby szybko wrócił do zdrowia. Nasza najlepsza interwencja, strzał Kane'a. No ale byłem dobrze ustawiony, a nawet jakbym nie interweniował, to był tam Łukasz Piszczek i na pewno wybiłby tą piłkę. Statystyki na korzyść Anglików, ale statystyki nie grają. Liczy się to, co w sieci. Zieliński piłkarzem spotkania, gol to jest najważniejsze, asysta Lewandowskiego, dwie moje interwencje, 3 Pickforda. Do bramkarzy ciężko się o coś przyczepić. No i przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po spotkaniu. Jak widzimy, Milik wypada na 8 tygodni. Nie jest to dobra wiadomość, zwichnięcie barku. Ale to jest dziwne, bo upadł i tak wygięła mu się kostka. Do tego trzymał się za plecy, a ma kontuzję barku. To jest FIFA, tego nie ogarniesz. Włochy na pierwszym miejscu, Polska na drugim, trzecia Słowenia, czwarte Czechy, piąta Anglia, outsiderem Bułgaria, którą od trzeciego miejsca dzielił zaledwie jeden punkt. No, Anglicy prawie byli outsiderem, no ale udało im się zająć przedostatnie miejsce. Angielska potęga. No i tutaj zobaczmy, Lewandowski najwięcej bramek. Bardzo dobrze, to się ceni. Zieliński najwięcej asyst. Polacy, rodacy królują. No, tylko w czystych kontach, no Perin wygrał, bo za mało spotkań zagrałem, żeby to dostać. No ale jakby tak podsumować mniej szczęsnego, to byśmy wygrali, no. Tak to jest, jak trener rozdziela występy. Nie było czerwonych kartek, więc bardzo czyste eliminacje. Ale naprawdę, te kontuzje w FIFA to jest jakaś paranoja. Ja nie wiem, jak oni to ustalają. Chybił trafił chyba. Gramy w następnym odcinku z Nottingham Forest i PSV. A, dobrze, że gramy w Lidze Mistrzów, bo nawet nie sprawdziłem, czy my w jakich pucharach gramy. Też jestem ogarnięty. Przechodzę do klubu, a nawet nie wiem, co osiągnęli w poprzednim sezonie. No ale po Manchesterze City można obstawiać, że coś wielkiego. Gramy w grupie z szejkami z PSG, z PSV Eindhoven i Bazyleą. Tutaj musi być pierwsze miejsce, bo PSG to frajerzy w Lidze Mistrzów, a PSV Eindhoven, no i Bazylea to dla nas tylko przystawki, które musimy zmasakrować. No ale co do tych kontuzji, no to naprawdę. Widzicie w powtórce, że gościowi wygina się kostka nienaturalnie. Potem chwyta się za plecy. A na koniec gra uznaje, że on ma kontuzję barku. No mogliby to przynajmniej trochę bardziej realistycznie zrobić, bo to było chyba najgłupsze, co mogli wybrać akurat z tego wszystkiego. No. Ale nie mnie to oceniać. Ta gra z rzeczywistością nie ma za dużo wspólnego. W FIFA wszystko jest możliwe. Pewnie jakbyś upadł na plecy, to byś miał kontuzję małego palca. No a w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie. No i zapraszam was na kolejny materiał. Trzymajcie się!